Witam wszystkich z pasieki Malila. Dzisiaj na Kujawach jest pierwszy dzień po, można powiedzieć, tygodniu, kiedy pszczoły tak naprawdę mogą na full polatać i ponosić. Rzepak jeszcze kwitnie. Daję tutaj jakiś tydzień i będziemy robili miodobranie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać ul, w którym podejrzewam, że już mogła wygryźć się matka, i pokazać taki matecznik po wygryzieniu. To nie był podany matecznik, to był matecznik, z którego pszczoły chowały sobie same. Dzisiaj widać, jak to po wlotkach tutaj ewidentnie, że pszczoły bardzo ładnie noszą. Byle im tu nie przeszkadzać za dużo dziś. Pokażę też odkłady. Odkłady ze starą matką. Mam nadzieję, że się filmik będzie podobał. Na razie wszystko, za chwilę będziemy działać. Jesteśmy z powrotem. Zobaczymy, jak pszczoły też sklepią od góry ramki. O, tu już widać, coś przykleiło się. Tak wygląda miodnia. Coś jest. Na piątek po Bożym Ciele będę się starał robić miodobranie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W piątek wyciągniemy. Tu były takie dwie ramki włożone z gniazda, gdzie miał się wygryźć czerw. Na tej ramce nie ma już czerwiu. Jest nakrop. Już sklepią od góry. Zobaczymy sobie tutaj, powieszę ją. Przeszkadzała. Jeszcze jedną ramkę zobaczymy. Może tak, żeby było widać. O. Proszę bardzo. Resztki czerwiu jeszcze zostały na dole ramki. Liczę, że on się do piątku mi wygryzie, bo to już trutowy został. Jak wiecie. Tu jeszcze trochę zwykłego. I pszczółki zalewają tą ramkę. Ona będzie do wycofania po zalaniu i po wywirowaniu, ponieważ jest dość ciemna. Zobaczymy dalej. Tutaj powiesimy.
Tutaj miałem do odbudowania włożoną, też już jest częściowo z góry zalana. Zresztą to są ramki w miodni. Parę ramek już jest sklepionych. Proszę zobaczyć. Ładna ramka wielkopolska, połówkowa, prawie poszyta. Wcześniej matka czerwiła na jednym z półkorpusów, więc jeszcze tam będzie czerw gdzieniegdzie. Więc musimy poczekać ten tydzień, aż on się jeszcze wygryzie. Zamkniemy, a my skupimy się na gnieździe. Pokażę w gnieździe ten matecznik. Czy to on już jest wygryziony, czy jeszcze jest zasklepiony. Wydaje mi się, że jeszcze powinien być zasklepiony. Dobra. Ja sobie zaznaczam, jak mam matecznik w gnieździe, sobie zaznaczam, w którym miejscu jest. Tutaj może pokażę o gniazdo. Tu sobie zawsze piszę M na takiej ramce. Wtedy nie muszę przeglądać całego gniazda. Jak sobie zostawiłem jeden matecznik, tak, to wiem, gdzie on jest. O co chodzi? Chodzi też o to, żeby kontrolować to, tak? Czy się matka wygryzła z takiego matecznika, czy nie, bo nieraz się zdarza, że taki matecznik może być wadliwy i wtedy matka się z takiego matecznika nie wygryzie. Pomalutku wyjmiemy. O, proszę zobaczyć. Tu był matecznik u góry ramki. Dobrze trafiliśmy. On jest wygryziony, więc matka w ulu młoda już powinna być. Tam w środku była pszczółka, możemy go jeszcze otworzyć. Proszę zobaczyć. Myślę, że to matka się akurat wygryza, ale to nic takiego. Pszczółka po prostu weszła tam do środka. O, i sobie wyszła.
I to jest matecznik już po wygryzieniu. Więc jeżeli tu się matecznik wygryzł, więc w ulu musi być gdzieś młoda matka. My tej młodej matki dzisiaj nie będziemy szukać, ponieważ jest to zbyteczne. Poczekamy, aż się unasienni i przy okazji ją wtedy, jak gdzieś zauważymy na ramkach, się ją ładnie oznakuje białym kolorem. Tu sobie to M już zamażemy. Na kartce sobie też napiszemy, że matka młoda już jest wygryziona w ulu. Pszczoły są spokojne, nic nie wachluje tutaj, więc rzekłbym, że na 100% ona tutaj w ulu sobie gdzieś już biega. Jak wróci z unasiennienia, to ją oznakujemy. Biorąc pod uwagę, że teraz są kolory białe do znakowania matek w tym roku, to żeby nie ułatwiać tutaj wszelkim drapieżnikom lotnym, żeby nam złapały taką matkę i zlikwidowały, to lepiej ją znakować już jak zauważymy w ulu jajeczka, jak matka wróci z unasiennienia. Na razie to wszystko. Młoda matka tu jest. W piątek robimy, prawdopodobnie tutaj będziemy robili miodobranie. Po miodobraniu przygotujemy ul do przewózki, ponieważ będzie wyjeżdżał na malinę leśną i na akację. Już niedługo będzie malina leśna kwitła. Ostatnio byłem właśnie w takiej miejscówce, sprawdzałem, to zalążki kwiatów akurat tak można powiedzieć, że za tydzień, półtora zaczną się rozwijać. W tym roku jest wszystko później. No i to wszystko. Tak to wygląda. Młoda matka gdzieś w ulu jest. Jak będą jajeczka, będziemy ją znakować. Mam nadzieję, że ją wtedy znajdziemy. A jak nie, to też nie będzie strachu. Będziemy oceniać jak czerwi. Na razie to wszystko. Widzimy się przy odkładzie. Tu mamy trzy odkłady ze starymi matkami, które dzisiaj musimy zajrzeć, żeby sprawdzić, czy mają pokarm.
I jak wygląda sytuacja? O, tutaj było podane pół kilograma ciasta. One sobie przez górny pajączek pobierają to ciasto w miarę potrzeb. Zaraz zobaczymy, jak tam wygląda gniazdo. Wiadomo, w takim odkładzie gniazdo nie jest zbyt rozbudowane, co jest normalne, tak, bo nie robi się odkładów. Przynajmniej w maju ja nie robię jakichś dużo ramkowych, z tego względu, że szkoda tej pszczoły z uli produkcyjnych. Sobie odłożymy. Wodę mają podaną. Tak wygląda odkładzik zrobiony dokładnie około 10 dni temu. Mam nadzieję, że widać. Widać. Zaraz Wam pokażę. Matka tutaj czerwi już. O, ramka z pierzgą. Ale one tego nie przyniosły. To była przełożona z ula produkcyjnego. Tej pszczoły lotnej w tym uliku na razie nie ma zbyt wiele. Dlatego też podaje się zawsze przy takich odkładach wodę do ula, tak? Co chcę mówić jeszcze, to żebyście pamiętali, że przy odkładzie na tym samym pasieczysku, ja nie wywożę tych, to nie były wywiezione odkłady, więc tutaj już pszczoła lotna, ta, która miała wrócić do macierzaka, to wróciła. Więc została sama młoda pszczoła, która się wygryzła, albo która została z macierzaka, która jeszcze była nielotną pszczołą. Żeby zostawiać wylotek zmniejszony. Dzisiaj jest troszkę poszerzony, bo jest ładna pogoda. One tutaj ładnie, ja pokażę, jak taki odkładzik nosi. Proszę bardzo, tam na dole, jak one noszą pyłek. To jest ramka, w tej chwili już zaczerwiona przez matulę. Nie spostrzegłem tu na razie matki, ale ona jest na 100%. Pewnie na ostatniej ramce gdzieś sobie biega. Tą ramkę przesuniemy bliżej zewnętrznej strony tutaj. Ważne jest tylko, żeby nie rozbijać kuli czerwiu w takich odkładach. Noce są jeszcze zimne, żeby one miały możliwość spokojnie ogrzania tego czerwiu. Bardziej przy takiej pogodzie. Proszę, tutaj wchodzi matka. Mam nadzieję, że widać, z opalitkiem niebieskim sobie czerwi. Ciasto mają podane, ponieważ pokarmu nie było z macierzaka przykładanego zbyt wiele. Była tylko ramka z pierzgą, trochę z miodem. Ta ramka może tu zostać. Szybko ocenimy. Ta ramka była tutaj z tej strony z pierzgą. I tak ją zostawimy. Tak. Tą ramkę jedynie przestawimy. Ona jest dosyć ciemna. Bardziej na zewnątrz. Byśmy ją mogli potem przesuwać systematycznie do samego końca i w końcu ją wymienić. Tak, żeby nie szła do zimowli już taka. Tutaj na tyle jest tej pszczółki, że możemy dać ramkę z węzą zaraz za tą ramką. Tu jest ramka z pierzgą, żeby one sobie systematycznie odbudowywały. Nie ramkę z pierzgą, tylko ramkę z węzą oczywiście. Tutaj mam ramkę z węzą. Wkładamy ją w to miejsce. Tą dosuwamy oczywiście. Ja daję przy takich małych odkładach jeszcze zatwór, gdzie im bardziej ułatwiało to utrzymanie termiki w ulu. Taki odkładzik, co tutaj widzieliście, on nie gwarantuje, że dojdzie do siły na lipę, żeby on przyniósł miód, ale do zimy to spokojnie się rozwinie do pełnowartościowej rodziny. Ciasto sobie tutaj już wcześniej pokazywałem, pobierają. Woda jest w słoiku, także wszystkie warunki do dobrego rozwoju zostały spełnione. Tu mamy drugi odkład, analogiczna sytuacja co do pierwszego, też zrobiony ze starą matką. Tutaj sobie pobierają pszczółki ciasto, ale jak widać, proszę zerknąć, dla tych, co mówią, że mrówki nie pobierają z ula różnych rzeczy. Tutaj w kąciku ciasta mrówki sobie zrobiły ucztę, a i wynoszą to ciasto. Mam nadzieję, że nie ubędzie mi przez to miodu w rodzinach produkcyjnych.
Ciasto to nie jest taki tutaj problem, że one sobie trochę skubną. Tutaj znacznie więcej pobrały wody, więc no może to świadczyć o tym, że matka dość intensywnie czerwi i pobiera, tak? Pszczółki pobierają tą wodę, która jest im niezbędna do wychowu czerwi. Zaraz sobie obejrzymy. Sytuacja wygląda tutaj. O, pusta ramka. Co tu było, to sobie opróżniły, przyniosły bliżej czerwiu. To też był odkład robiony bez wywożenia z pasieczyska. Tu jest cała ramka, proszę bardzo zerknąć, z nakropem. No, oczywiście to jest nakrop przyniesiony z ciasta, z góry, a może i trochę był wzięty z macierzaka. Tu już się część czerwiu zakrytego wygryzła. Widać, że matka tutaj już poskładała jajeczka świeże, że będzie widać, są larwy. Na tej ramce patrzę, matki nie widzę. Tutaj też matki nigdzie nie ma. Pewnie będzie na ostatniej ramce. Czyli ta ramka jest zaczerwiona. Świeżo zaczerwiona, tak? To nie jest ramka z przeniesionymi larwami z macierzaka. O, tu pan truteń sobie wyleciał. O, proszę. Tutaj matula sobie biega. Może będzie widać. Numerek 46. Że tu chwyci ostrość lepiej. Ramka też będzie do wymiany, więc ją przestawimy sobie już. Tą damy tu. Będziemy z nią szli sobie coraz bardziej w kierunku zewnętrznym gniazda.
Tak, tutaj był czerw na tych dwóch ramkach. Nie dosuwamy tej ramki zbytnio, z tego względu, że jak nie jest na swoim miejscu, co była wcześniej, to możemy przez nadbudowane tutaj komórki przez pszczółki przygnieść nieopatrznie matkę. Tego te ramki staram się nie dosuwać na maksa, przynajmniej w odkładach. Tutaj jest pusta ramka, będzie dobra do czerwienia dla matki, więc ją włożymy sobie tutaj zaraz za czerwiem, a tą ramkę z pokarmem, z pszczółkami zrobimy tutaj. Damy jeszcze na koniec, jak mówiłem, ja daję zatwór i lecimy zobaczyć trzeci odkład. Tutaj damy jeszcze zatworek i z takim odkładzikiem czteroramkowym to jest wszystko. Wody nie będziemy jeszcze uzupełniać. Jeszcze jest pół słoika. Do tego czasu wytworzy się tam pszczoła lotna, kiedy one to wybiorą. Będą mogły sobie wodę już przynieść. Zamykamy i na razie to wszystko. Pokażę przy trzecim odkładzie, jak to wygląda. Jesteśmy przy trzecim odkładzie. Też odkład zrobiony ze starą matką, ze względu na stan rojowy w rodzinach produkcyjnych. Woda pobrana, tu ciasta nie było, widocznie było na ramkach tego pokarmu dosyć, więc nie dawałem. Ale jeszcze ocenimy ten stan pokarmu, być może ubyło i będzie wymagane podanie ciasta. Przykleiły dosyć. O, widać, że tutaj dziewczyny się ostro wzięły do roboty. Proszę bardzo, nadbudowały tutaj, składują już tutaj u góry nakrop świeży. Biorąc pod uwagę, że tu ciasta nie było, to one już przyniosły sobie z pola, można powiedzieć. Trzeba będzie to troszkę zebrać, żeby nie gnieść potem pszczółek. O, tutaj zrobił ambaras zaraz. Pszczoły dosyć nie lubią, jak im się tą górę zrywa. Szczególnie jak w nich znajduje się tutaj świeży nakrop, tak? No ale cóż zrobić? Czasem im trzeba to zabrać. Trzeba to zrobić na tyle umiejętnie, żeby nie pognieść tych pszczół, bo one są w takich odkładach niezmiernie istotne. Tak? Każda pszczółka jest w stanie wychować podobno 3 młode, więc wartość ma dla takiego odkładu niebagatelną.
Zobaczymy, co one tu mają. O, proszę. Cała ramka nakropu. Ja myślę, że to było przeniesione z macierzaka, bo one nie byłyby w stanie takiej ilości sobie przynieść. Patrzymy dalej. O. Tutaj jest zaczerwiona ramka po środku, w koło wianuszek jajeczek, w koło wianuszek pokarmu, tak? I czerw już tu się zaczyna w środeczku. Więc tutaj już bezwzględnie trzeba im podać ramkę z węzą, żeby sobie odbudowały. I dalej matka zaczerwiła, tak? O, proszę. Tutaj jest matka, zielony opalitek. Ona jest z 2019 roku, ale była dla mnie bardzo dobrą matką, więc postaram się po niej jeszcze w dalszej części sezonu spróbować wyhodować sobie matkę, tak? Ta ramka jest już, można powiedzieć, nadszarpnięta zębem czasu. Damy ją troszkę dalej. Tak. Tu jest też ramka zaczerwiona cała, ale to jest przeniesione oczywiście z macierzaka, tak? Ta matka nie zdążyłaby przenieść, nie zdążyłaby takiej ilości zaczerwić przez tak krótki czas. Matka też dostosowuje czerwienie do ilości pszczółek w gnieździe, tak? Nie będzie matka czerwiła na 10 ramkach, jeżeli pszczoły są w stanie ogrzać, o, tu też jest ramka, nie będziemy jej już dalej wyciągać, są w stanie ogrzać maksymalnie dwie ramki, tak? No dobra, biorąc pod uwagę, że mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery ramki czerwiu. Jedna jest świeżo zaczerwiona, pozostałe trzy są z czerwiem zasklepionym. Damy im ramkę z węzą i po wygryzieniu się tej reszty tych pszczółek matka będzie miała do dyspozycji po odbudowaniu tej jednej z węzą 4 ramki do czerwienia. Dla takiego odkładu to na razie starczy i rozwiór będzie przebiegał pomyślnie.
Tutaj zdecydowałem się przy tym odkładzie dać dwie ramki z węzą. Jedna ramka zaraz poszła za czerwiem, potem poszła ramka z pokarmem. I na ostatnia jeszcze dorzuciłem ramkę z węzą, ponieważ jak się wygryzie, tutaj są trzy ramki, przepraszam, z zasklepionym czerwiem, to spokojnie obsiądą sobie te 7 ramek i zaczną już, liczę, odbudowywać tą ostatnią z węzą. Na razie to wszystko. Dziękuję z pasieki Malila z Kujaw, dokładnie południowo-zachodnich, okolice Janowca Wielkopolskiego. Rzepak kwitnie, miodobranie w piątek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie pozdrawiam.